Witam Państwa. Dzisiaj chciałam pokazać Państwu, jak się robi knedle. Jest czas właśnie na śliwki i zrobimy knedle. Do knedli potrzebujemy ziemniaki ugotowane wczoraj, takie już wy-, wystygnięte, żeby nie było dużo wody. Śliwki. Ja tu mam dwa jajka, troszeczkę ich, troszeczkę ich po roztrzepię, bo ciasto szybko się zagniata, także białko mogłoby się nam nie, nie wrobić. Mąka pszenna i mąka ziemniaczana i cukier. Ziemniaki przeciskamy przez praskę, tylko proszę nie w maszynce nie mielić, bo wtedy bardzo rzadkie są, takie za miałkie po prostu. Jak, jak nie macie praski, to można widelcem dobrze po ucisk-, uciskać, przycisnąć, ale najlepiej właśnie jest zaopatrzyć się w taką praskę i ona się przydaje nie, nie na raz. Przeciskam specjalnie do, do miski, bo później będziemy dzielić te ziemniaki na części i w każdą część będziemy wsypywać, będę wsypywać yy, mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. Ziemniaki najlepiej właśnie ugotować sobie poprzedniego dnia, wtedy one wystygną. Dobrze ich trzeba jeszcze odparować, żeby jak najmniej wody było, bo później trzeba dużo mąki pszennej sypać, a nam nie zależy na to, żeby, na tym, żeby, żeby dużo było mąki pszennej. Ja tu miałam z półtora kilo ziemniaków, ale ile tam zostanie się nawet po obiedzie, można troszkę więcej sobie obrać do obiadu, zostanie się, to parę knedli można zrobić. Albo kluski śląskie. Teraz pan, Państwu pokażę właśnie, Z takich ziemniaków kluski śląskie też się tak robi. Podobnie jak knedle. No i teraz ubijamy ziemniaki dobrze, tak żeby były dobrze ubite i kroimy na cztery części. O. I wyjmujemy jedną część na bok. Dokładnie. I w tą część sypię teraz mąkę ziemniaczaną. Także nie musimy nic mierzyć, nic ważyć. Po prostu nasypujemy, porównamy sobie. Bo jeszcze troszkę można dosypać. I jak chcemy mieć knedle, to już wystarczy. Ta jedna część jest mąki ziemniaczanej i reszta mąki, te ziemniaki prze, przeciśnięte przez praskę i już rozrabiamy też z jajkiem i, i już wtedy formujemy takie kluseczki sobie jak pyzy. To są, to będą kluski śląskie. A teraz to sobie prze, przeniesiemy i wyjmiemy następną część. O. I no, do knedli sypujemy teraz w tą, w tą część pustą mąkę pszenną.
Także ile by ziemniaków nie było, cały czas taką samą metodą. Czy będzie ich malutko, czy będzie ich dużo, tak samo wyciągamy i tak samo robimy. Także nie potrzeba nic mierzyć ani nic ważyć. Wszystko jest w jednej misce. Teraz ubiję troszkę, roztrzepię białko. Już sobie wyniesiemy. Wodę na knedle już wstawiłam, bo to ciasto się szybko robi. Także teraz wyłożę sobie stolnicę. Śliwki węgierki, dlatego że one są małe. Później te knedle nie są takie olbrzymie, jakby trzeba było z dużych śliwek zrobić. I ona jest słodka, dobra śliwka. Dobrze odchodzi pestka. Nie trzeba się mordować. Już mamy ciasto zrobione. I formujemy sobie placuszek. Kładziemy śliweczkę, troszkę cukru w środek. Zaklejamy.
O, proszę, już, już mamy jedną kluseczkę. Musimy porządnie skleić, bo inaczej to nam roz-, wypłynie śliwka. Kluski śląskie to zaraz Państwu pokażę. Kluseczki to robimy właśnie sobie tak i dziureczka i już. I kluski śląskie można zrobić sobie wcześniej, na, nawet na godzinę i później dopiero gotujemy. Także można sobie jakoś usprawnić pracę w kuchni. <clears throat> Nie musimy wszystkiego od razu robić. I takie, takie kluski ugotowane podajemy z masełkiem roztopionym. Można masełko z bułeczką, można masełkiem tylko i posypać cukrem. Także ze śmietaną też ludzie, niektórzy sobie polewają, ale u nas się śmietany mało używa. Także najczęściej jemy z roztopionym masełkiem. Osiem kluseczek i, i wstawię, niech się te osiem gotuje już. Gotować się muszą z pięć minut na pewno zagotowania, bo i śliwka jest surowa i mąka jest jedna i druga, także musi się trochę pogotować.
Wodę solimy i troszkę cukru wsypię, tak żeby był taki inny smak. Już mamy kluski ugotowane. Teraz będę ich wyjmować. O, kluseczki są takie. One troszkę urosły, ale jak będą stygli, to też jeszcze się skurczą troszkę. Także od zagotowania pięć minut gotowałam. Mam nadzieję, że, że się ugotowały. Zaraz jedną kluskę, jedną kluskę przekroimy i przekonamy się, czy jest ugotowana. O, ciasto jest na pewno ugotowane. O, można by było ze dwie minutki jeszcze pogotować. O, pogotujemy następną troszkę dłużej. Ta śliwka jednak się troszkę tylko sparzyła. Witam Państwa ponownie. Kluseczki już mamy ugotowane. Już polałam masełkiem i posypałam troszeczkę cukrem. I teraz spróbuję właśnie, czy są smaczne. Śliwka się ładnie rozgotowała, proszę. Bardzo dobre. Masełko proszę uważać, jak, jak Państwo będzie, będą rozpuszczać, żeby tylko się roztopiło, bo może się zaraz spalić. Przy brązowe się zrobić masełko i wtedy już nie będzie smaczne.
Nawet sama kluska bez, bez śliwki też jest bardzo dobra. Taka z masełkiem. A tak jak mówiłam, można sobie śmietaną polać, można sobie masełko z bułeczką usmażyć i polać. To już w kwestii gustu Państwa. Bardzo dobre. Dobrze się ciasto ugotowało. Także życzę Państwu miłej zabawy, smacznych kluseczek. Teraz właśnie jest czas na, na śliwkę i próbować innych smaków niż takie kupne właśnie swoje. To jest sprawdzone, czyste, tak człowiek nie wie, gdzie to było, gdzie to leżało, a tak to w domu to człowiek wie, co, co je. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję bardzo Państwu za, za wszelkie uwagi, za pochwały. Ślicznie dziękuję. Do zobaczenia.